Prosiłeś.
Świetnie się spisałeś, chłopcze. To jak, Fritjof? Zaczynamy?
Im szybciej, tym lepiej. Przed nami ciężka noc.
W tym rytuale mogą wziąć udział tylko członkowie wewnętrznego kręgu. Dlatego, drogi uczniu, musisz zaczekać na zewnątrz. I pod żadnym pozorem nie zaglądać do środka. A rano zaczniemy nauki.
Powiesz wreszcie, o co chodzi z tym rytuałem?
Nie bądź wścibski. Dość rzec, że to paląca sprawa. No a teraz sio, na dwór.
Oho, <laughs> daj jeszcze bucha, ale towar.
Najlepszy z Morskogel, a szpirycik z Gradowej Góry. No, wreszcie się żeśmy trochę zabawili, Fritjof. Wreszcie coś poza tymi cholernymi eliksirami. I transmutacjami.
Widzę, że rytuał jeszcze trwa.
Geralt! Mówiłem ci, przecież... Przecież... Tylko druidzi wewnętrznego kręgu.
Kręgu sręgu. Tyle się chłopak nabiegał, a ty jeszcze byś go po kątach rozstawiał?
No, no dobrze, Geralt. Nalej sobie. I zaczynamy nauki.
Nauka przy butelce, to lubię.
Aha! Ja to nazywam metodą aktywizująco-asymilacyjną. Wpierw się aktywizujesz, a potem asymilujesz. No siadaj, siadaj. Zacznijmy od przyswajania toksyn. Tu, rozumiesz? Praktyka czyni mistrzem. <laughs>
Mhm, w takim razie mam już niejaką wprawę.
A i ty łatwiej opanujesz moje sekretne metody. Zobacz, bierzesz eliksir i lo.
A mówią, że starość nie radość.